Dzień dobry, dzień dobry, kochane dzieciaki, jak się macie, jak się macie? Słuchajcie, witam Was radośnie, witam Was słonecznie. Po prostu przytulam każdego jednego, ściskam i w ogóle się cieszę, że się widzimy, słuchajcie. Po prostu z radością patrzę na Was, z radością. I słuchajcie, o tej radości chcemy dzisiaj z Wami porozmawiać. Jeśli nie masz dzisiaj radosnego nastroju, to zapewniam Cię, że po prostu będziesz miał, gdy po prostu skończą <laughs> się te zajęcia. Ale słuchajcie, słuchajcie, mam dla Was fantastico fragment z Biblii. Posłuchajcie, zaraz, zaraz przeczytam, tylko wezmę Biblię. Macie już swoje Biblię obok siebie? To poczekajcie tylko, ubiorę moje okulary. No chyba już. Chyba już, czekajcie, już czytam. Słuchajcie, fragment jest... Coś mi to okulary nie działa. Fragment jest, słuchajcie, z listu do Filipian, 4 rozdział, 4 wiersz. Możecie sobie otworzyć, słuchajcie. Mam! Radujcie się zawsze w Panu. Jeszcze raz powtarzam. Radujcie się! Filipian, 4 rozdział, 4 wiersz. Słuchajcie, te słowa powiedział Paweł, apostoł, który, nie wiem, czy znacie jego historię, ale wcale nie miał łatwego życia. A pomimo wszystko powiedział: radujcie się zawsze w Panu. Wiecie, apostoł Paweł był kilka razy w więzieniu i po prostu gdybym wam przeczytała historię tego, co przeżył, co on sam o sobie pisze w Biblii, to my po prostu nigdy w życiu nie przeżyjemy takich rzeczy, które on przeżył, a mimo wszystko radował się, a mimo wszystko po prostu miał takie usposobienie i takiego ducha i duszę, że w więzieniu nawet potrafił śpiewać, słuchajcie. Ale jak to tak z tą radością? Jak to? Czy to tak mamy udawać? Skąd w ogóle brać taką radość, kiedy wcale nam się nie chce w życiu śmiać? Muszę wam powiedzieć, że ta radość, ona się po prostu wiąże z miłością. I bez siebie one chyba nie potrafią funkcjonować. Bo wiecie, kiedy nawet jest mi smutno i przychodzę do Pana Boga i myślę sobie o tym, jak On bardzo mnie kocha, jak po prostu jestem dla Niego ważna, że jestem Jego ukochaną córeczką, że gdy tylko wchodzę do sali tronowej, to po prostu On zbiega z tronu i biegnie w moim kierunku z otwartymi ramionami i po prostu patrzy na mnie z taką radością i z takim szczęściem, że jestem, to po prostu wszystkie smutki mi przechodzą. Wszystkie smutki mi przychodzą, bo ja wiem, że On jest blisko mnie, mój ukochany tatuś. I nawet jeśli mi się coś nie udało, to On mówi: nie martw się, nie martw się, kochana Reniu, po prostu jutro będzie lepiej.
Jeszcze jedna wskazówka, bo z tą radością to jest tak, że jak mówi Biblia, jak mówi list do Galatów czy Galacjan, w zależności od tego, jaką Biblię czytamy, owocem ducha jest radość. Owocem ducha jest radość. Ona wynika, słuchajcie, z naszego przebywania z Bogiem, z tego, że pozwalamy Mu się dotykać, prowadzić i zmieniać. Czy to nie jest wspaniała wiadomość, słuchajcie? Czy nie wolicie wybrać radości niż smutek? Ja zawsze, ja bardzo, ja w ogóle nie lubię smutna chodzić. Ja po prostu naprawdę w moim sercu uwielbiam, kiedy mieszka radość, choć nie zawsze jest to łatwe. No jeszcze to Wam muszę powiedzieć, że wiecie, ten świat, ludzie dookoła szukają po prostu rozrywek i szukają radości w różnych miejscach. I wiecie, ta radość jest tylko na chwilę, bo kiedy skończy się zabawa, to po prostu przychodzi czasem smutek i przychodzi pustka. Bo kiedy wydaje mi się, że to, że dostanę coś, czego zawsze chciałem i o czym marzyłem, to po prostu będę się cieszył najbardziej na świecie, ale gdy dostaję, po jakimś czasie przychodzi pustka. Bo wiecie, nikt, nic, żadna przyjemność nie jest w stanie zapełnić pustki, którą może zapełnić tylko Pan Bóg ze swoją cudowną obecnością i ze swoją cudowną miłością. A teraz, słuchajcie, chciałabym, żebyście posłuchali pewnej historii prawdziwej, cudnej, którą opowie Wam mój gość, którego zaprosiłam, a potem zaraz do Was wracam.
Kochane dzieciaki, ja słyszałam, że ostatnia historia wam się bardzo podobała i chciałam dzisiaj wam opowiedzieć inną, słuchajcie, bo ja słyszałam, że dzisiaj po prostu rozmawiacie o radości i chciałam wam opowiedzieć taką historię prawdziwą, takiej, słuchajcie, czteroletniej dziewczynki, bo wiecie, że dziewczynki grają w piłkę nożną, nie? No i to jest właśnie historia takiej czteroletniej dziewczynki, słuchajcie, która wzięła udział w wielkim meczu. Wiecie, jaka radość jest na meczu? No wiecie chyba, nie? I słuchajcie, i ona, ta dziewczynka czteroletnia, opowiedziała mi tą historię w ogóle. Fantastiko, mówię wam, po prostu się ubawicie, ale słuchajcie do samego końca, do samego końca uważnie musicie słuchać. Słuchajcie, no wiecie, jak to jest, nie? Mała na polu i w ogóle wyobrażacie sobie taką drużynę piłkarską czterolatków? No cudo, po prostu cudo, no słodziaki niemożliwe, ale słuchajcie, oni grali w nogę, grali w piłkę i mecza mieli. I oni po prostu na tym meczu grali dwie drużyny, jak to zawsze bywa, nie? Na meczu. I wiecie, jak historia jest taka pełna napięcia, nie wiem, czy ja to tak potrafię przekazać, ale wyobraźcie sobie po prostu akcja. Ona na środku boiska i biegnie, biegnie, te małe, krótkie nóżki czterolatka, wyobrażacie to sobie? Ona biegnie, słuchajcie, ma piłkę, po raz pierwszy raz w życiu po prostu może strzelić swojego gola, więc biegnie, patrzy trochę do tyłu i inni już ją doganiają. Po prostu I po prostu dzieciaki z jej drużyny chciały też przyjąć jej piłkę, bo po prostu każdy chciał strzelić gola. Ale ona sobie myśli, nie, nie, to będzie mój pierwszy gol w życiu, dam radę, dam radę. I wiecie, jest przy piłce i biegnie, biegnie do tej bramki po prostu. I już jest niedaleko i robi zamach, no pierwszy raz się nie udał po prostu i już wszyscy, wiecie, skandują przy linii bocznej, kopnij ją, kopnij ją, kopnij ją! Więc ona po prostu jeszcze, wiecie, ten power czuje, kibice szaleją, po prostu ona przy piłce, to będzie jej pierwszy gol! I wiecie, ona po prostu patrzy na bramkarza, a bramkarz w ogóle nieprzygotowany po prostu do tego, żeby piłkę chwycić. Jakiś taki zdziwiony w ogóle, więc ona biegnie, biegnie, robi zamach, po prostu kopa nogą i gol, gol, słuchajcie, gol! I po prostu ona strzela swojego pierwszego gola, wpada szczęśliwa w bramkę, po prostu wszyscy się śmieją, publiczność szaleje, po prostu strzeliła pierwszego gola w swoim życiu, po prostu dla przeciwnej drużyny.
I jak Wam się podoba historia? <laughs> Śmieszna, prawda? Ale słuchajcie, chciałam Wam powiedzieć to, że po prostu w drużynie w ogóle jest o wiele raźniej i w ogóle o wiele radośniej. Dlatego jesteśmy kościołem. Dlatego słuchajcie, tak cudownie jest być razem. Dlatego tak cudownie jest tworzyć jakąś społeczność, bo wtedy radość się pomnaża i tak cudownie mieć obok siebie kogoś, kto mnie lubi, kto mnie kocha, kto mnie przytuli, prawda? I wiecie, co jeszcze jest fajne? Wiecie, kiedy przychodzi i pomnaża się radość? Kiedy służymy innym ludziom. I chciałam Wam rzucić taki pomysł, słuchajcie, żebyście zrobili coś dzisiaj ekstra dla swoich rodziców. Nie wiem, choćby herbatę im zróbcie po prostu i zobaczcie, co oni powiedzą i jak zareagują. I zobaczycie, jaką wy będziecie mieli z tego radość, że komuś usłużyliście. Słuchajcie, kończąc, chciałam powtórzyć za Nehemiaszem takie słowa. Nie bądźcie przygnębieni, gdyż radość w Panu jest waszą ostoją. Słuchajcie, jeśli do tej pory byliście przygnębieni, nie bądźcie przygnębieni. Tak mówi Biblia. Kończymy, kochani. Ale zobaczymy się już za tydzień na kolejnych naszych zajęciach. Miejcie cudowny tydzień. Błogosławię Was z całego serca. I uśmiechajcie się i cieszcie się, bo jeśli myślicie, że nie macie powodów, to na pewno najcudowniejszym powodem do radości jest to, że Jezus tak bardzo nas ukochał, że umarł za nas na krzyżu, że dał nam zbawienie i kiedyś będziemy z Nim na zawsze blisko, blisko, blisko w niebie, przygotował dla nas mieszkanie. Ściskam Was mocno, błogosławię serca, buziaki, pa pa!